Jejku, ile ich teraz jest? Cały czas wybiegają. Dobra, złap tego. I tego też, i... Wszyscy? Teraz zobaczymy. Nie, tam wybiegli jeszcze. Skubańcy.
If it's a fight you want.
Cyk, cyk i... Dobra. Wydaje się, że wszyscy, ale najpierw sobie zobaczę, co mamy tutaj. Tutaj nic nie mamy, oni chyba z sufitu wyskakiwali. Dobra, tutaj wiem, że będziemy walczyć z dużym gościem, ale nie wiem kiedy, nie pamiętam. Okej. W ogóle jaka muzyka się odpaliła. No i mamy pierwszą ścianę. A, i będą tutaj chyba ci nowi. Jeszcze jeden rodzaj wrogów chyba będzie, tak, już tam bieg biegną. E, chwilę, to nie to. Chyba musimy jednak skorzystać tutaj z dźwigni. Nie wiem, które drzwi otworzy. No, z tymi nowymi. To gladiatorzy jacyś chyba. <laughs> Tamten już tam ustawił się za tym. No, oczywiście nowy miecz to musieli dać silniejszych wrogów. A jakby to było. Ach, książę, no proszę cię. Jakiemuś zwykłemu gladiatorowi się tak dajesz posiekać? <clears throat> No, uderz, no, uderz. Dobra, chyba nie ma na co czekać. <laughs> A ty. Kurde, ile ich tutaj przybiegło nagle. Dobra, jeszcze raz kontrę. Nie zawiedź mnie w ogóle. Książę, no w plecy ciągle dostajesz.
This is too easy.
A jak zrobimy... Mm, nie tą mocą. Jejku, książę, ale dostajesz wciry piękne, no. No, serio? Nie...
It's a fight you want.
Kurde, takie... Niby dają te moce, ale są tak do dupy, że nie można z nich skorzystać. No, dobra. Aha, fajnie, że wszystko zużyliśmy. <laughs> Okej. To było nieprzemyślane.
You will pay for this transgression.
Zginiesz w końcu, gościu, czy nie? No, nareszcie, dziękuję. <laughs> Ech, co za gość. Dobra, weź sobie może książę broń od nich. Może łatwiej będzie ich pokonać. Dobra, stąd przyszliśmy, tak. Tutaj mamy skrzynkę. To sobie grafikę oczywiście odblokujemy i musimy wyciągnąć tą żelazną klatkę i na guziku ją postawić. Dobra. I teraz pyk. Dobra, otwarły nam się drzwi. No i teraz możemy sobie wyjść gdzieś dalej. Ale zero. <laughs> Tamten jaki odważny się rzucił do walki. Trochę mnie denerwuje to, że jak yy, używa kontry yy, książę i użyją, yy, znaczy zaatakują księcia, to on przerywa tą swoją kontrę momentami. Dobra, wyrzuć to i bierz toporek. Dobra, przynajmniej mamy wszystkie piaski uzupełnione. Okej, dobra. Teraz trochę pułapek będzie. Cyk i cyk. Dobra, jeszcze raz. Dobra, udało się. Bez problemu nawet. I teraz rozwalmy się. No i co mamy tutaj? Kolejne podobne pomieszczenie. Tutaj mamy trochę kolców. Będzie gdzie gośćmi rzucać. Bardzo dobrze. No i będzie <laughs> jak ich zabijać trochę. Widzę, że tutaj trochę pułapek porobili, których można użyć. Szybko, szybko teraz w ten. A, jeden się przeturlikał. No, książę, serio?
Next!
Okej, chyba... Książę, serio. <laughs> Zero wyczucia mam. Dosłownie. Dobra. Tego wywal tam gdzieś. Albo dobij go. Nie ginie. No i proszę bardzo. Dobra, ale otworzyły nam się tutaj dwie cele. Zobaczmy, co w nich mamy. Okej, tutaj mamy coś. Guziki, gdzie to otwiera? Jakieś drzwi? Tutaj, ale zanim tam dobiegniemy, to musimy użyć sobie piasków czasu dla spowolnienia. Dobra. To cyk. I biegnij, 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 biegnij.
Okej. No i mamy teraz trochę znowu. No chodźcie, chodźcie, chodźcie. Uda się coś zdziałać? Okej. Może spróbujmy tak i będziemy ich po prostu wywalać. Książę, no co? <laughs> Atakujcie go w tym samym czasie. Dobra, wywalę go w dziurę może. Okej. No, książę, co ty robisz? Nie w tą stronę ich. Serio. W inną stronę, kurde, klawisz naciskam, a nie swoje. O. No, możemy tego użyć. <laughs> Ale kurde, leje. Jejku, książę, tylko nie zgin. Dobra, teraz przynajmniej piasek odzyskamy. Dobra i... Aha, nie, nie to chciałem. No i pięknie o to chodziło. Tylko jakiś piaseczek jakby sam to wyleciał, to by było miło. No ale widzę, że nie ma co liczyć na takie cuda. Ale mamy tyle życia, że kurde, ciężko to widzę. Dobra, co mamy tutaj? Mamy kolejną dźwignię i drzwi. Może jakiś zapis? Przydałby się. Okej, tu się nam zamknęło, a tam otwarło. Jest zapis, dobrze. <laughs> Czytają w moich myślach. Dobra, oczywiście chcemy zapisać, tak? Tron i maska. I teraz chcemy na górę, tak? Nie na dół, nie. Na dole mamy kolce, to chcemy na górę. Dobra, i... I co, wyszliśmy z powrotem? Tak, jesteśmy w tej samej. Mamy nowego, nowy rodzaj dużych stworów. No i ten to ma teraz ten, pasek życia. A tam ci nie mieli chyba. Ach ty, skubany. Jakie ma te nagolenniki w ogóle wielkie. Wielkie jak książę. Dobra, i wchodź i bij go. Bij go ile wlezie. No, udało się. Ale nie w tą, nie w tą. Kurde. <clears throat> O nie, ale go z piąstek. Ojejku, książę, tak się dajesz brać, no proszę cię. Przecież nie z takimi stworami walczyłeś.
Mm. Z tym skokiem to ciężko wyczaić, kiedy skoczy. To znienacka tak. Dobra. A jakby użyć spowolnienia? Spróbujemy tak gościa lać. Dobra, której ręki? Dobra. Jeszcze raz spróbujemy. No i teraz bez problemu, proszę bardzo, jak go tłuczę. <laughs> Trzeba było tak od razu, a nie. No i proszę bardzo. Drabinka nam się wysunęła. Bardzo fajnie. Ale w ogóle trochę głupio, przecież byliśmy tutaj. Nie mógł gościu wcześniej wyjść? Okej, dobra, to wchodzimy po drabince, bo na górze mamy chyba pomieszczenie, w którym będzie droga do przedłużenia z, yy, paska. A, książę robisz. No i w górę. Pyk, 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 pyk. I w drugą. Okej. A, mamy tutaj grafikę, ale... A, guzik mamy tutaj, okej. No i jesteśmy... A, jak się rzucił skubany. Ale my ich wszystkich powywalamy. Dobra, i tego też, cyk. Pięknie. I tego też. Dawaj. No i o to chodziło. Dobra, no i tutaj mamy przedłużenie kolejne. Tutaj mamy guzik, dzięki któremu otworzymy sobie przejście tutaj. Bo tutaj za tym murkiem mamy zamknięte drzwi i je możemy otworzyć tamtym guzikiem. I to będzie nasza droga do przedłużenia paska. Dobra, ale to trzeba na spowolnieniu chyba. Z tego co mi się kojarzy, bo inaczej się nie zdąży tam wbiec. Dobra. I pyk. Dobra. No to trzeba teraz zdobyć nasze przedłużenie, kochane. Dobra, pyk. Okej, pierwszą pułapkę się udało. Tutaj widzę, że grubsza sprawa. Dobra, teraz biegnijmy. Pyk. Okej, udało się. Kolejną pułapkę. Cyk. Dobra, pyk. Teraz szybko, szybko, szybko. Okej. Okay. Kamera może jakoś bardziej sensownie się ustaw? Bo nic nie widać. Yy, kurde, co jest?
Aha, no dobra. No i tak może być. <laughs> Jejku, ile pułapek. Kto tworzy te pułapki w ogóle? Nie no, ale kurde, jestem w szoku, że udało mi się bez zranienia to przejść. <laughs> Bo dla mnie to by, chyba kiedyś było najtrudniejsze do przejścia, to miejsce. No ale całkiem nieźle poszło, całkiem nieźle. Dobra, no i zostały nam jeszcze dwa paski do przedłużenia. Znaczy dwa miejsca, w których możemy przedłużyć sobie pasek z życiem. Zdobywasz wydłużenie paska życia. W miarę wydłużenia paska życia książę staje się potężniejszy. No i dobra. I teraz y, możemy wrócić do jednego miejsca z początku gry w zasadzie. To musimy sobie przestawić y, w komnacie z tymi suwającymi się platformami. Wiecie, wiecie o którą mi chodzi komnatę. Tą taką główną, to rozwidlenie dróg. Dobra, idziemy tędy. No jak zdobędziemy wszystkie przedłużenia paska życia, to będziemy mieć nową broń. Fajnie. Miecz wodny będzie wyglądał chyba tak samo jak ten z Skorupiona. Ale co tam, kurde, no i jak? Tu? I tak? Nie, no tak nie da rady. Tędy coś jakoś? No, tędy daje radę, dobra. I pyk. Mogę jak na ukos skoczył. Dobra, i w tą, pyk. I gdzie? Tam mamy belkę, tak? Tak, dobra. I pyk, i pyk. No i mamy zapis, to oczywiście się zapisujemy. Czy chcesz zapisać grę? Oczywiście, tak i tak. I teraz w ogóle nie wiem, czy nie trafimy do biblioteki, a w bibliotece gdzieś też jest chyba przedłużenie. Tylko muszę uważać, bo nie pamiętam dokładnie, jak się tam wchodziło do tego. Ale myślę, że damy radę, jak już tyle mamy zebranych tych pasków, to dwa ostatnie to raczej nie będą problemy. To raczej nie będzie problem. Dobra, tutaj powinny się pojawić. Tak, tak <laughs> myślałem właśnie. Jak to skubane. Dobra, złapię może, o.
Can't we talk this out?
Okej. Dlaczego musieli dać takie mocne? Nie mogli dać tych z początku gry. Najfajniejsze są. Dobra, jedna padła.
To jest... O, książę, nie popisałeś się. Dobra, i pyk. Jeszcze raz. Jeszcze raz. No i chyba najszybszy sposób na nie. Dobra. Ech, kurczę, nie wiem, czy czegoś nie minąłem tam po prawej. Jakichś drzwi tajemniczych. Dobra, filmik pokazuje, że mamy się udać tam, ale po drodze... Po drodze gdzieś tutaj jest biblioteka Kailiny.
Kailena's library. What knowledge might be contained within?
Cóż za wiedza musi być wewnątrz.
I suspect there is much she could have taught me.
Podejrzewam, że mo- mogłaby mnie wiele nauczyć, gdyby sprawy ułożyły się inaczej. Jezu, jakie głosy potępieńców słychać.
Attack him first! I will finish him after!
Dobra. Kurczę, trzeba z nimi walczyć, bo chętnie bym ich po prostu olał. Dobra, e, kurde, nie to. Dobra, jak już tego użyłem, to wykorzystajmy. I cyk. Ale padł. Nach ty. Kurde, ile ataków oni mają. Dobra, może tych żółtych najpierw załatwimy. Kurde, książę, no co ty, no. Tak się dajesz. No jeszcze tamten. Dobra, może... O, dobra. I teraz tak. Użyj mi tego fajnego. <laughs> Ale ich tłucze. <laughs> No i proszę, jak tam zginęli. No, no. W ogóle... <laughs> Widzieliście, co to było? Co to miało być? Jakieś dziwne filmiki. Spowolnienie, jak w ogóle my dostajemy wciry. Okej. Nie mam pytań. Dobra, i cyk. I cyk. I dobra. No i załatwieni. Dobra, tutaj mamy jedną dźwignię. Po drugiej stronie pewnie też będziemy mieć taką samą. Tak, tylko zobaczmy, co one robią. Okej, tutaj nam się przestawiają ścianki. Tylko co nam to daje? Co nam to daje? No stołu nie możemy chyba przepchnąć, z tego co wiem. Dobra, to nam się za bardzo nie przyda chyba. To z powrotem przestaw dźwignię. I lecimy do tego drugiego. Zobaczymy, co nam przestawi druga dźwignia. Tak, cyk. Dobra, tutaj mamy kolejnych drani do załatwienia.
Dobra, spróbujmy. Mm, kurde. Jacy oni są waleczni, myślałby kto. Rzucają się jak nienormalni.
For you, as it has for all those who have come before.
Najlepsza to chyba kontra na nich. Dobra, jeden padł przynajmniej. O, drugi też. No ładnie. Yy, dobrze, co my tutaj mamy? Mamy jakąś dźwignię. Aha, okej, to nam otwiera tutaj drzwi. Mm, kurde, nie ten guzik. No trudno. Tak już wcisnąłem, to wykorzystajmy go. Aha, dobra. Cholera. Okej, w to. Zapomniałem, że trzeba to przestawić. I szybko, szybko. No, książę. A to tak powoli się opuszcza, a to spokojnie. Myślałem, że szybciej to będzie spadać. Okej, mamy
Can't we talk this?
te niedobre dziewczyny, trzeba by je tam wyrzucić na dół. Dobra, cyk. O, no i pięknie, o to chodziło. Okej, i tam też? Książę, no.
I'm not.
Okej, dobra. No to jak już jest żółta, to możemy z niej wziąć sobie zbiorniczek piasku. No i przy okazji mamy kolejną skrzynkę, pięknie. Dobrze, i teraz tędy? Chyba tędy. Kurde, książę, co ty robisz? Dobra, jest. Jak już używamy tego spowolnienia, to... No i pyk. No i pięknie. Dobra, daj ten piasek z siebie, okej. I tu też wyskoczy? Chyba nie? Dobra. A tutaj mamy tych kolejnych złoli. <laughs> Tamtego rzucił nim. Dobra, i cyk.
Don't you know not to strike a woman?
No najlepiej by było ich powyrzucać wszystkich. Dobra, jedna padła. <laughs> Książę, książę. Dobra, i teraz na nią. O, no i pięknie o to chodziło. Dwie najgorsze padły. I na zewnątrz go. No i pięknie. I jego też. No i o to chodziło, dobra. E, co my tu mamy? A, mamy do wysunięcia półki. Musimy je wysunąć i powinni chyba biec. One się chowają? Chyba nie. Nie, dobrze. W ogóle fajne półki takie chowane w ścianie. Dobra, i pyk, i pyk, i pyk. No i właśnie, i teraz by się przydało Książę, co to było w ogóle? Czyżby mnie wysunął jakieś półki? Chyba nie. Wszystkie wysunąłem przecież. Nie doskoczysz? Widzę, że bieg po ścianie. I widzę, że <laughs> chyba nie to chciałem zrobić. Dobra, odwróć się. W drugą? O, dobrze. I teraz cyk. I cyk. Okej, no i jesteśmy teraz już na belkach, prawie, prawie pod sufitem. I teraz tak. Tutaj mamy to. No i właśnie, nie pamiętam teraz, <clears throat> czy mamy iść tędy? Bo to raczej nie, nie tutaj jest... Aha, dobra, tędy nie przejdziemy. Czyli górą jednak trzeba jakoś przejść. Cyk, cyk. No, jest górą, dobra. No i właśnie, pytanie. Czy mamy zejść tutaj? A nie, tutaj mamy skrzyneczkę, to zejdziemy sobie po tą skrzyneczkę. Okej. Ale tutaj widzę, że nigdzie chyba dalej nie przejdziemy. Także będziemy lecieć tędy, pyk, ale tutaj jakbyś wszedł, o, dobra. I na drugą stronę. Okej. I pyk. Siekniesz ją? Dobra, sieknął, dał radę. <clears throat> I teraz chyba tam na drugą stronę musimy sobie skoczyć. I tam z drugiej strony będzie chyba to przedłużenie. Chyba tak. Tak, tak, tak. Coś mi się kojarzy, że to będzie tutaj właśnie. No to pyk. <clears throat> I teraz na dół. I jeszcze raz na dół i w bok. I idź, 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 książę. I teraz do góry. Dobra. I to będzie tutaj, tak? Mam nadzieję, że tutaj będzie to przedłużenie, żebym gdzieś nie poleciał dalej z fabułą, bo tutaj się chyba nie da wrócić. I byłoby trochę smutno, jakbyśmy minęli to jedno. Nie, ale to chyba tutaj będzie. Tak? Pułapki są? Są. No to to tutaj. Okej. Okay. O Jezu, książę. <laughs> Ale zerwał. Okej, i już? No i pięknie. No to już zostało nam tylko jedno do zdobycia i będziemy mieć kanoniczne zakończenie. A o to mi chodziło właśnie. Pięknie.
Kurde, książę, teraz jesteś koksem. Zdobywasz wydłużenie paska życia. Okej. Dobra, no to zostało nam tylko jedno przedłużenie i wiem gdzie. Tak jak wam mówiłem, musimy dotrzeć do, yy, do rozwidlenia dróg i stamtąd będziemy mogli dotrzeć do ostatniego wydłużenia. <clears throat> Okej, czyli wracamy teraz do biblioteki. Tędy? Tędy chyba, tak, tędy. Czyli tak jak schodziliśmy i skok w drugą stronę, pyk. I pyk. No i dobra, i teraz tędy, i tędy, i tędy. I lecimy teraz z powrotem w lewo. W ogóle fajne te niektóre półki <laughs> w ścianie zrobione nie wiadomo gdzie, jak tam wejść, jak książkę wziąć, jak coś poczytać, nie wiadomo. No i dobra, yy, w tom się da tak? No nie da się, <laughs> chyba jednak. Myślałem, że będzie miał taki długi, dobry skok, ale niestety nie. Okej, dobra, leć tędy. I tylko tędy się chyba da, tak? Dobra. I cyk, dobra. I beleczka. I oczywiście w tle gdzieś tam potępieńcze dźwięki. Okej, no i gdzie jesteśmy? Dobra, skocz naprzeciwko. <laughs> W ogóle jak się lampa zatrzymała w miejscu. O nie, tam jest skrzynka. Kurczę, fajnie by było ją wziąć, ale musiałbym, kurde, wszystko tak przechodzić z powrotem chyba. A mi się nie chce za bardzo. Albo i nie, mamy tutaj jakiś ten. Dobra, to zejdziemy sobie, zobaczymy. Dobra, weźmy sobie tą skrzynkę i teraz... Da radę jakoś po tym tym? Wejść? Książę? Hop. No, co ty robisz? O, dobra. I cyk. Da się? Chyba nie. E, dobra, dokąd my to mamy przysunąć niby? Tam na drugi koniec? E, nie <laughs> wiem, okej. Nie wiem za bardzo, gdzie to popchnąć, ale... Nie no, dobra, zobaczmy tam. Popchnijmy sobie tutaj gdzieś. E, okej, albo to nie tutaj. Chwilę, zobaczę sobie z tej strony.
Jak my mamy stąd wyjść? Chyba widzę, że będzie trzeba kombinować. Dobra, gdzie mamy belkę tutaj jakąś? Tutaj mamy... Yy... Dosuńmy sobie do ściany. Książę, dosuń to do ściany. No co ty robisz? Co za nieposłuszny gość. Okej. Chyba że jakimś biegiem. <laughs> Fajnie w ogóle wlazłem gdzieś. Nie potrafię teraz wyjść. Dobra, bierz tą skrzynkę. Nie wiem, spróbujmy ją tam na koniec wepchnąć gdzieś. Może się gdzieś tutaj uda? Nie wiem, tak tutaj. Cyk. Chyba nie. <laughs> Fajnie, w ogóle wlazłem i teraz nie wyjdę stąd, okej. Stała tutaj, tak? No tak nie wejdę w życiu. No nie wiem, pod tą? No fajnie, w ogóle, że tutaj sięgnę. Myślałem, że tu nie sięgnie i dlatego nie podsuwałem, ale no dobra.
These diversions are costing me time.
Nie, niech im będzie.
Best I hurry to the throne room and the mask.
Dobra, dobra. Książę powiedział, że musi się śpieszyć do sali tronowej i do maski. Ale myślę, że my póki co sobie skończymy tutaj właśnie, w tym miejscu. Także zostało nam jedno przedłużenie paska życia, yy, zdobycie maski upiora i zmienienie przeznaczenia księcia. <laughs> Także zajmiemy się tym w kolejnych odcinkach. Dzięki, że oglądaliście, oglądaliście te i do zobaczenia, do zobaczenia w kolejnych. Trzymajcie się, cześć.